Okej. A gdyby dziś, bo rozumiem, że umawiamy się na szczerą rozmowę.
Kuba Wojewódzki, ale to...
I to, I to było piękne, jakieś takie oczyszczające i, i, i fajne. Chociaż możliwe, że w międzyczasie zacząłem sobie pozwalać bardziej po prostu na...
A. Yy... Na, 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 Podsiadło.
Fiu, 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 fiu.
Makłowicz.
Bardzo dobrze. Dwa do jednego.
Kuźwa.
Do załatwienia. Mm, ale byłem bardzo y, W tej nominacji, a tym bardziej moja rodzina.
Kategoria muzyka.
Ja, nie
ja też nie wiem. Nie znam.
Taco Hemingway.
Kobieta jako natura, bogatsza, bardziej.
A. Yy, Frontkiewicz.
Frontczek.
Frontczek, kuźwa. Frontczak mi namieszał ten.
Tamten okres był dla mnie jakby, oczywiście ja miałem dwadzieścia lat.
Nie, chyba taśma będzie Piotr Świst.
Dzieci mają takie chwile, że po prostu... Um...
Iga.
Mhm.
Jaka Iga?
Świątek.
Może Baumgart na przykład?
Świątkiewicz, tak?
Świątkiewicz.
No.
No temu ja też zaufałem pewnej kobiecie. Wtedy dałbym sobie za nią rękę uciąć.
Cezary Pazura.
No, chciałem powiedzieć.
A, Kośtek.
Kośtek? Kto to jest Kośtek?
No, Kośtek.
A czemu nie wcisłeś?
I dominacja.
Janusz,
dziewięć do sześciu.